Witam wszystkich serdecznie. Chciałem się podzielić taką swoją myślą, która mi przyszła do głowy i dokładnie ją sobie zapisałem. Ciało jest przeszkodą w tym, do czego dąży nasz duch, ponieważ duch dąży do świętości, a ciało pociągają zmysły i pożądliwości tego świata. Dlatego jest walka między duchem a ciałem. No i to jest prawda. Jeżeli my zaczynamy iść za Bogiem, zaczynamy uczestniczyć w sakramentach, zaczynamy modlić się na różańcu, to wtedy właśnie nasze ciało staje się takim celem ataków przez złego ducha. No i przede wszystkim takim właśnie celem ataków pokusami, różnymi, przeróżnymi. I natomiast duch tego po prostu nie chce. Duch tego nie chce, ponieważ mieszka w nas Bóg, nie? I dzięki temu, że mieszka nas w Bóg, my mamy takie światło w sobie i widzimy, co jest dobre, a co jest złe, nie? Czyli wyraźnie widzimy po prostu grzechy, wyraźnie widzimy różne złe rzeczy, złe postępowania, nawet ludzi, czy też jakiekolwiek zło się dzieje, to my to po prostu widzimy i też potrafimy to nazwać, nie? Dlatego ciało w tym momencie staje się takim, można powiedzieć, mocnym przeciwnikiem człowieka właśnie w tej walce duchowej, w tym dążeniu do świętości. No i tutaj ja bym chciał tak na swoim przykładzie troszeczkę powiedzieć, że jeżeli, bo tak po prostu jest, nie? Czyli jeżeli dochodzi do czegoś takiego, że przykładowo pokusa przychodzi i my jej po prostu nie potrafimy przezwyciężyć, nie? Ale jakoś się po prostu staramy, nie? Jednak ona jest po prostu silniejsza, ta pokusa. No i upadamy w tym momencie, nie? I upadamy, nie? No to chodzi o to, żeby wiedzieć, że możemy w każdej chwili wstać, nie? Czyli tym powstaniem naszym jest przede wszystkim spowiedź święta, nie? Czyli pójście do spowiedzi i oddanie danego po prostu grzechu w konfesjonale, nie? No i jesteśmy znowu na drodze po prostu z Bogiem i znowu po prostu kroczymy dalej, nie? Czyli to jest taka wskazówka. Natomiast druga to jest taka, żeby jeżeli już upadniemy, nie?
to żeby się po prostu za bardzo nie oskarżać, bo nieraz jest tak, że my naprawdę podejmujemy duży wysiłek w walce z pokusą, no ale niestety jesteśmy za słabi, nie? Czyli jedynie może nam pomóc łaska Boża, nie? Łaska Boża też może być tak, że nie przychodzi od razu, w pierwszej chwili. Dlatego jeżeli mamy jakąś skłonność, nie, do jakiegokolwiek grzechu, który nam właśnie przeszkadza w tej drodze, kiedy my kroczymy za Bogiem, to jak najbardziej powinniśmy się modlić do Matki Przenajświętszej, modlić się na różańcu o to, aby Bóg nas uwolnił od tego, nie, przywiązania, lub dał nam po prostu łaskę przezwyciężania po prostu tych pokus. Nie? Czyli tego, z czym my sobie po prostu nie dajemy rady. No i na sam koniec chciałem powiedzieć, że dopóki my walczymy, nie? Dopóki my walczymy, nie poddajemy się, czyli jakby nie puszczamy tego tak leciutko, tak po prostu płazem, że a jest, to jest, to się dzieje. Nie. Dopóki my po prostu walczymy, to wszystko jest dobrze. To my jesteśmy na tym froncie, nie? I fakt jest taki, że idziemy za Bogiem, zło nas atakuje, czyli atakuje nasze ciało, nie? Natomiast walka polega na tym, żeby po prostu się starać, po prostu odpychać te pokusy. No i przede wszystkim na tym, żeby się modlić, no bo sami z siebie nic nie możecie. Jezus tak mówi, ale ze mną możecie wszystko, nie? Czyli czasami człowiek sam siebie nie może po prostu czegoś zrobić, nie może przełamać jakiejś po prostu pokusy, zwłaszcza jeżeli ona jest bardzo mocna, nie? I to może nawet latami trwać, ale w tym wypadku ja tu polecam modlitwę, bo ja w to po prostu wierzę, dlatego że mi właśnie pomógł różaniec, nie? W taki sposób, że ja też o jedną właśnie rzecz, która mnie dręczyła, która mnie nagabywała po prostu, modliłem się na różańcu i powiem szczerze, że łaskę dostałem taką od Boga, jakby stałem się mocniejszy w przezwyciężaniu po prostu tej pokusy, która mi bardzo po prostu przeszkadzała. Nie? Czyli i to już jest jakby krok do przodu, czyli modlitwa, nie? Modlitwa i to, żeby się nie poddawać, a jak już dojdzie do tego upadku, no to pójść się wyspowiadać i znowu po prostu stanąć na tej drodze i walczyć. Także tym krótko chciałem się podzielić dzisiaj. Dziękuję i pozdrawiam.